E, Barani Flak. Co? Barani? A dlaczego barani? Czy ty jesz barany? Jedliście kiedyś mięso z barana? Ja jestem niezłym baranem w sumie. jedenaście tysięcy siedemset bitew Barani Flag. Kurde. Mało bitew, jak na takie stare konto z dwa tysiące trzynastego. Stare konto. Kolega gra, no może nie tyle co ja, ale kurde dużo. O dobra, widzowie! Prawy! I tutaj powinna być opcja dodaj do ignorowanych. Ma trzy dychy i trzy artylerie dziesiątego tieru. Już proszę zapisywać. Barani Flag, lista ignorowanych poszerza się. Proszę tutaj szybciutko dodać kolegę do naszej ulubionej listy. No nie wytrzymię z nim. Trzy dychy ma i trzy arty, naprawdę no. Aż od razu, wiesz co? Tutaj mi w serduchu coś, yy, zatrzy- serce mi się zatrzymało od razu, no. Jak możesz takim być człowiekiem? Posłuchaj. Chcę powiedzieć, że grasz dobrze. tysiąc dwieście piętnaście W N osiem to jest dobrze. Szczególnie, że masz bardzo mało bitew od wielu lat, czyli grasz nieregularnie. Natomiast stanowczo zalecam zmianę klanu na aktywniejszy. Zapraszam do Paziowego. Niestety nie chciałeś do klanu, to cię nie zaproszę. Ale jakbyś chciał kiedyś, od razu cię zaproszę.